Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj pokażę, jak zrobić szalunek wieńca tracony. Tutaj będzie zalany wieniec. I żeby tego nie szalować z zewnątrz, żeby to nie było później takie orzygane od betonu, wymyśliłem sobie taki sposób, że przetnę pustaki dwunastki na pół i wymuruję te połówki. Oczywiście to zabezpieczone będzie przed zalewaniem, ale jako szalunek posłuży, po prostu już beton nam się nie będzie wylewał, nie? Pustak musimy sobie rozciąć tutaj i z tamtej strony na tym wycięciu, co zaraz będzie widać. Następnie przełupać przecinakiem i młotkiem i jest przygotowany. Praktycznie z jednego pustaka mamy metr szalunku, nie? Także za 2,20 z tego co pamiętam mamy metr szalunku, nie? Więc kurczę, nawet jakby kupić płytę OSB albo deski, nie jesteśmy w stanie w takiej cenie tego zrobić, nie? I takie nacięcie w zupełności wystarczy. Teraz ja tu mam taki przecinak podłużny, ale może być obojętnie jaki. Wystarczy, żeby tutaj puknąć przecinakiem w tym miejscu, bo w tym miejscu tylko trzymię. Jak widać na tych 10 cm, jak to nam się przełupie, to pustak będą dwie połówki z niego, nie? O i już chrupło.
No proszę. I tym sposobem mamy 2 metry szalunku przyszykowane. Wystarczy to tylko wkleić i jest gotowe. Więc tak, pokażę, jak zrobić ten szalunek tracony. To już sobie osadziłem na narożnikach pustaki. Tam i tutaj. Puściłem sznureczek. I teraz co? Tu jeszcze sobie wczoraj wprawiłem takie kątowniki z dziurą. Chodzi o to, że w razie by przyszło mi kiedyś coś do głowy takiego, żeby jakąś tutaj jeszcze zadaszenie pociągnąć, żeby mieć po prostu oparcie. One już są tu wklejone na klej do płytek. Pozostawiałem pomiędzy tym fugami cegieł przerwę i sobie to wkleiłem na klej do płytek, tu do sznureczka ładnie w poziomie. I teraz kwestia taka, tu przemuruję na tym to, a tu z kolei będzie przyduszone to wieńcem, no i całym dachem, także oparcie będzie miało solidne. Myślałem nawet tu jakieś wąsy przyspawać, ale mi się wydaje, że to jest bez sensu, bo to na tyle będzie ciężar samego betonu i dachu, że to przydusi tak, że to jest tam nie do ruszenia, nie? Z kolei tak też nam się to nie wysunie, więc w zupełności powinno starczyć. Może tam po jednym pręcie to jakimś krótkim spawam, ale to na razie muszę przemyśleć temat. Więc co, od czego tutaj zaczynamy to murowanie? Ja sobie to moczę tutaj wodą, żeby to ładnie skleiło się, bo o ile na zwykłej ścianie, na pustakach to nie ma większego tam problemu, tak tutaj będzie parcie betonu. Tam dawałem wszędzie takie przelotki z rurek, a tu z kolei chcę, wykorzystując te dziury, łatę albo coś przykręcić i żeby tu zaprzeć, chociaż co taką odległość przynajmniej, nie? To jest niby mocne, ale jakby przyszło z pompy lać, to może być różnie. I tak, nakładamy sobie tu zaprawę. Najlepiej taką trochę mocniejszą sobie umieszać. Przynajmniej tak 1 do 3 by musiała być, żeby to miało swoją wytrzymałość. Dobra. I teraz tak, pustaczek bierzemy. To jest spód. Czyli my potrzebujemy nałożyć tu.
Ja sobie nakładam zawsze tak na pustak, żeby później nie brudzić muru. To sobie możemy delikatnie, o. Tak, żeby jak najmniej to upieprzyć, nie? I teraz dokładamy do tego. O. I mniej więcej taką centymetrową spoinkę robimy. I teraz co? Młoteczek. I trzeba to do sznureczka tu dobić. Sprawdzamy, czy się nie zachopił. Tu możemy sobie zlicować z tym. A tu z kolei już do sznurka. Ok. Dobra. Odcinamy nadmiar zaprawy. Tu musimy pamiętać, żeby sznurek nam nie dotykał do pustaka. A raczej pustak do sznurka. Ok. A tu z kolei musi być zlicowana z poprzednią warstwą, w tym wypadku tych cegieł. O. I już jest. Teraz trzeba to jakoś wzmocnić. To sobie robię w ten sposób. Tu go trochę skrapiam, bez odcięcia okurzony. I tu zarzucam.
To jak mamy gdzieś jakieś ubytki, to sobie delikatnie to możemy dołożyć, tylko raczej bym nie radził zarzucać, bo będzie zaraz brudne. No, później jeszcze rozskrobię to i będzie ok.
O pewnym wozie, o pewnym samochodzie bardzo się słyszymy, o pewnym
Dobra.
Tak,
I teraz tak, żeby to jakoś tu w miarę uformować, a co za tym idzie, żeby miało wilgoć z czego ciągnąć, żeby nie wysychało za szybko
słuchacze. No dzisiaj rozmawiamy o wnętrza i następnym Auto połączy przedstawiciel salonu, pan Włodarz.
to sobie to pędzelkiem tutaj zamywam.
Dzień dobry. No, co dzisiaj tutaj nam opowiesz, co zaprezentujesz? Dzisiaj właśnie będziemy rozmawiać o nowym Fordzie Kuga. Kuga to znany, popularny model w segmencie SUV-ów na rynku. Zadebiutowała w 2008 roku. W 2013 zrobiła się druga generacja, a teraz do salonu wjeżdża właśnie trzecia nowa odsłona tego modelu.
No i może zaraz następnym jechać. Także filozofii z tym nie ma, a oszczędność jest spora, bo mógłbym to przecież elkami wymurować, to znaczy elkami.
To auto jest przebiegiem na obecne używanie milion tysięcy metrów Powiedz,
Elkami takimi szalunkowymi. Tylko że teraz tak, tu jest gdzieś około
Ford Kuga
30 metrów gdzieś by było tego do wyszalowania, to podejrzewam, że takie elki z 8 stówek by kosztowały.
O
A mnie to praktycznie to wyjdzie, żeby was nie skłamać, z jednego pustaka mam metr,
Forda Kuga. Koniecznie zostańcie z nami niebawem porozmawiamy najpierw wyglądzie tego auta, ale to już w kolejnym punkcie.
coś koło 60, może 70 zł, no. A robota właściwie ta sama, bo też trzeba elki wymurować i tak dalej, więc
Halo Studio. Bardzo dziękuję Krótko odsłona Niektórzy się z gościem połączymy się już niebawem.
dobry sposób tanio, żeby zrobić sobie szalunek tracony.
lk.pl w zakładce zgłoszenia, a Państwa zapraszam to w ramach
Tu już z tej strony będzie po prostu płytą OSB wyszalowana. Co miałem ze stropu jeszcze tu z budowy domu.
Władza uczniowie
A z zewnątrz raz, żebym tyle płyty nie miał, to musiał dokupić. A też chciałem, żeby to jakoś to estetycznie wyglądało, to sobie przemuruję to właśnie pustakiem. Okej.
Kształcącą informatyczną z elementami przede technologii informatycznych oraz klasą ogólnokształcącą.
I następny.
Proponujemy również klasę wielozawodową w branżowej szkole Piotra Chopina. Jest klasą ogólnokształcącą w Chopina. Jest nowoczesną placówką wyposażoną w szutni i tablice interaktywne. Możemy również poszczycić się nowymi pracowniami językowymi oraz informatycznymi. W szkole stawiamy nie tylko na naukę, ale również na rozwijanie pasji uczniów.
Z nami są również absolwentki szkoły Anna Stachowska i Magdalena Dudek. Jak wspominacie okres spędzony w tej szkole?
Uczęszczanie do liceum ogólnokształcącego w Łaszkowicach było najlepszym wyborem dla mnie, głównie dlatego, że atmosfera, jaka panowała w liceum, była przyjazna i przede wszystkim kameralna.
Dzięki temu możemy świadomie rozwijać swoje umiejętności nie tylko intelektualne, ale również sportowe, dzięki corocznym wyjazdom na narty do Czech. Naszą szkołę wspominam bardzo dobrze. Dla mnie nasza klasa zawsze była na pierwszym miejscu naszej klasy. Uwielbialiśmy rozwijać talenty reporterskie, związane z filmem i dla uczniów. Ja jako osoba wysportowana wiedziałam, że muszę udowodnić się podczas naszej rekrutacji i tak też zrobiłam, bo miałam do tego dużą siłę doświadczenia, jak również częste wyjazdy z metodą reporterską. Szkoła nie jest na pewno wszystko dodatkowe kursy windsurfingu, zawody szachowe, wyjazdy do Pragi, Warszawy czy Berlina na pewno zapamiętamy na długo. Jako absolwentka wiem, że wielkie miejsce do szkoły średniej w języku.
Ósmoklasista Zespół Szkół Ogólnokształcących we Włoszakowicach zaprasza.
Wakacyjny konkurs w Galerii Leszno. Od 29 czerwca do 6 lipca w grupy w zakupie za 50 zł. W Galerii zarabiamy na specjalnie utworzonej stronie i zagraj w grę. Wybierz tytuł w i zakończ zabawę z jakimś sąsiadem i zdobądź atrakcyjne nagrody. Między innymi kartki podarunkowe Galerii Leszno o wartości 250 zł. Więcej szczegółów na stronie www.galerialeszno.pl oraz na profilu facebookowym. Dołącz się do gry i wygrywaj.
Masz problem z filtrem cząstek stałych? Firma Ekologiczne Auto z Krzywina gwarantuje najskuteczniejszą regenerację DPF-ów opartą 10-letnim doświadczeniem i 1000 zregenerowanych filtrów. Dostarcz do nas swój DPF lub przyjedź na konkursową usługę. Odwiedź nas na ekologiczneauto.pl lub zadzwoń pod numer 632 100 082. Nie wybieraj. Wybierz nas. Ekologiczne Auto Krzywina. Lider w regeneracji DPF. Jak dbamy, żeby każdego dnia wszystko było świeże z Aldi? Grunt to codzienne dostawy. Owoce i warzywa przyjeżdżają do nas na okrągło. Jesteśmy świeżym roku.
No i tak sobie jadę to dalej.
Zapraszamy do Aldi. A nabiał do tylko produkcji nabiał. O, już widzę wypieki. Tak, to się upiecze. Po co to wszystko? Żebyś codziennie mógł wpaść po świeże z Aldi. Raz Aldi, zawsze Aldi.
Reklama.
Dobra, ja sobie zrobię resztę. Później pokażę, jak to wyszło. Zresztą tu już widać efekt z tamtej strony i z tamtej. Tu będzie zaszalowany podciąg, także tu pustakiem nic nie będę murował. A też muszę te kątowniki wspawać i to wyszalować. No i zostanie tamta ściana do zrobienia w środku i będzie można szalować, zbroić wieniec, szykować do betonowania.
I tak jak widać, to już sobie wymurowałem. Pokażę wam z bliska. Po linii ładnie leci. Tym pustakiem. Został tylko jeden w szpoku. Tutaj narożnik. Trzeba to zaszalować też kamieniem. I do tego sobie takie wybrałem bardziej płaskie. Coś takiego. Zaraz wam pokażę, jak ja to planuję tutaj zrobić. Żeby też nie przekroczyło tej odległości tyle co pustak. A żeby było ładnie z kamienia, tak jak jest reszta. Także ja się biorę za murowanie. To możecie sobie coś podpatrzeć, zaobserwować. Teraz układanka. Mniejszy to większy. Zawsze trzeba się starać tą najbardziej płaską stroną kamienia układać do szalunku.
Ladies and gentlemen, this is Dance to Disco.
No i mamy zaszalowany narożnik kamieniem. To nam daje ładny efekt z zewnątrz. Tylko przyjdzie strojenie, beton. To wszystko usztywni. Dobra. Tak to wyszło. To przyjdą 4 dwunastki, dwie górą, dwie dołem, w narożnikach połączone. Dotąd będzie zabetonowane, także zostaje gdzieś po 20 cm wieńca. W zupełności wystarczy. Tak wyszedł ten szalunek tracony, tak zwany. Tutaj jest tylko kamienia wymurowane, gdzie nawet nie widać, że to są tylko takie płaskie kamienie. Już sobie to wyskrobałem, wyschło to. Wystarczy tylko jeszcze umyć i będzie gotowe. No i tak już mam trzy strony wyszalowane. Także jeżeli film się podobał, zostaw łapkę w górę, komentarz, subskrypcję i do następnego. Na razie, cześć.